Cześć przyjaciele! Dzisiaj opowiem Wam top głównych zasad gry w kasynach online, z których sam korzystam. Te zasady są proste, czasem wręcz banalne, ale bez nich w ogóle nie siadam do gry, bo gra w kasynie to przede wszystkim relaks, a nie sposób na zarobek i na pewno nie uzależnienie. Dlatego dziś pokażę Wam swoje prawdziwe, ludzkie, codzienne zasady. A na końcu dam Wam też lifehack, jak obracać bonusy tak, żeby wyciągać z nich maksimum. I od razu mówię, linki do kasyn, w których sam gram, zostawiłem w opisie pod filmem. To po prostu moja lista miejsc, gdzie odpoczywam i spędzam czas. Jedziemy top pięć zasad gry w kasynach online. Zasada numer jeden. Gram tylko za wolne pieniądze. Gram wyłącznie za środki, których nie żal mi stracić. Nigdy nie biorę kredytu, nie pożyczam i nie odkładam niczego ważnego z powodu gry. Kasyno to rozrywka, nie sposób na zarobek. Zasada numer dwa. Zawsze ustawiam limit depozytu. Przed każdą grą ustalam, ile maksymalnie mogę dziś wpłacić. I nigdy tego nie przekraczam. Jeśli przegram, to koniec. Gra zakończona. To naprawdę uczy dyscypliny i nie pozwala się zatracić. Zasada numer trzy. Ograniczam też czas gry. Ustawiam sobie timer trzydzieści minut, maksymalnie jedna godzina. Gra ma dawać frajdę, a nie pożerać cały dzień. Koniec. To koniec. Nawet jeśli kusi, jeszcze jeden spin. Zasada numer cztery. Nigdy nie próbuję się odegrać. To najtrudniejsza, ale najważniejsza zasada. Przegrałem. Zamykam, odchodzę, zajmuję się czymś innym. Zero emocjonalnych stawek. Zero prób odzyskać wszystko. Zasada numer pięć. Gram tylko na sprawdzonych platformach. Mam swoje kasyna, które testowałem, znam tam bonusy, rejestracje, wypłaty i support. Linki do nich są w opisie pod filmem. Chcecie? Sprawdźcie, przetestujcie, zarejestrujcie się. Bonusy widać od razu przy wejściu. Nie mówię, że to najlepsze kasyna na świecie. Po prostu takie, które mi pasują. To na pewno bezpieczne, licencjonowane i sprawdzone miejsca. Lifehack na maksymalne bonusy. Wielu graczy robi błąd. Płaca albo bardzo małe kwoty, albo jeden duży depozyt. I bonusy nie aktywują się w pełni. Co robię ja? Wykonuję dwa trzy jednakowe depozyty po sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć złotych w pierwszym tygodniu. Kasyno widzi aktywność i daje więcej free spinów, cashbacku i dodatkowych bonusów. Nie działa schemat. dziesięć złotych, dziesięć złotych, dwieście złotych. System nie lubi nagłych skoków. To prosty trik, ale naprawdę pozwala zgarnąć bonusy na maksimum, żeby na starcie mieć więcej możliwości kręcenia, testowania slotów i sprawdzenia, czy platforma wam pasuje.